Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Y, y, wyłączył nam się przed chwilą filmik, bo ktoś do mnie dzwonił. W sumie ciocia do mnie dzwoniła. I niestety mu się, y, mi się wyłączyło.
A tak fajnie szło, nie?
No, więc my już... Hej!
Ogo, od razu mówimy, że fajnie szło nam, no ale...
Wiesz!
Bywa, nie Malina?
No.
Mingo, nie rób. Uważaj, bo chcę cię ugryźć. Dobra, już nie.
No bo... Która noga mu spuchła podobno?
Ta chyba mi się wydaje, tą co czyściła.
Nie, tamtą, tamtą co go, tamtą co ma ranę.
No, tu.
Ta?
Ta, tak, no.
Ta, co się bałam ją...
Tak, ta.
Nie, to bingo. Może być ten? Nie mogę...
Dałam Malinie ten, więc...
Ej!
No, on się drapie! On się drapał, jakby co.
O, tak może być.
No, będzie siedziała do tyłu Malina? Dobra, bo...
Tak?
Ja pokażę z drugiej strony.
Jula?
Trochę, trochę do przodu.
To ja i ona się mnie pytała.
Może być?
Jula, nie pytałam cię.
Bingo.
Bingo.
On się drapie, Julka, spokój.
To ja kogo to kuć?
Nie bij, jak się... Ej. Ej, wiesz co on zrobił Malina mi przez chwilę?
No to.
Do kamery? On chciał chyba buziaka dać w kamerze, bo kurde całe, całą kamerę mi zasłonił, nie?
Bingo, nie wolno.
On chciał powiedzieć coś widzom.
Mogę sobie zrobić na
Bingo!
No drapiesz się, Julka.
pierwszą, czy nie?
Mhm, jak będzie Malinie jakoś turniej podpinać po. No, no to ja jestem naprawdę mądra.
Daj mi tego psa. Na chwilę. No uważaj!
Trzeba było od razu łapać.
Bo mogę go puścić.
Ała!
Czego wiesz?
Co zrobiłaś?
Uderzyłam o barierkę. Bingo, weź, bo ja cię nie podepnę inaczej.
Dobra, idę z drugiej strony.
Ja się w ogóle, jak ona umie podpinać?
No bo on trochę...
Łepek.
On trochę chyba sprzytył, nie? Albo schudł.
Natalia.
Jakby schód, to bym mogła go po...
Chodź na film.
Dobrego mi coś tam.
Masz.
Mogę pomóc?
Pewnie.
Tak samo.
Masz, Malina, potrzymaj pieska chwilę.
Na pewno jak nie możesz potem, to zawsze próbuj Martyna do przodu.
Ja pokażę tutaj, jak się popręg. Ała, ja też się walnęłam o barierkę.
Bingo!
Nie wolno.
A on idealnie ten... W ogóle on idealnie wiedział, że idziemy po niego.
Ej, widzisz on do kamery cały czas.
A wołaliście bingo?
Nie. Nie.
Nie, bo on sam przyszedł właśnie.
No.
A mieliście marchewę?
Jak my już tu się...
Nie.
Nie!
O to was dobrze.
No ale...
Właśnie, że ładnie powinien się nauczyć bez marchewki.
Natalia, ale ja go nawet z marchewką muszę i go zawsze będę uczyć i to jest mój kot i się nie.
Dobrze, następnym razem będę brać marchewkę. Oj, podpięłam.
Martyna, ja tutaj na drugą dziurkę podpięłam.
Ej, awaria, bo trzymaj. Ma awarię.
Martyna, patrz!
Mówiłam, że ma awarię.
Ble. No, no, będziesz mnie nagrywać teraz? Dzięki. A będziesz...
Nie no, ja nagram za chwilę.
No... A będziesz mnie nagrywać chociaż jazdę, bo... Nawciu, Natalia nie wie, o co chodzi. Proszę.
Okej.
Dzięki. Bingo jest ciekawy, tam jest uszy. Dobra, Jula, już sobie poradzę chyba.
Nie, ja zawsze jestem przyzwyczajona, że jak komuś pomagam, to ktoś to muszę daję.
O, tak, git. Teraz widać.
Możesz już zakładać kask.
Daj. Trzymaj, Nawcia. Ja cię nagram. Nawcia, trzymaj. Po, no przejdź. Mogę cię nagrać za chwilę.
Ej, w ogóle dobrze, że chusteczki są siodlani, nie?
I w szkole wypadł, ja miałam gorzej. Le, mokrymi? Fuj!
Natalia jest niehigieniczna.
Jesteś jaki...
No nie, bo ja nie robię.
Trzeba się wyłączył. Byłoby wtedy źle, jakby się wyłączył. Malina, mam się nagrywać? Nie. Bingo? Czy cię tam swędzi? Czyżby? Jula, głowę jej nagrywaj. Proszę.
To ja, a ja może robię to, co ja chcę, tak.
Asi. No cho... Na szyję?
Tak?
Na szyję?
Nie, nie. To dobrze, mama.
Kurde, co ja zrobiłam? Bingo!
Sorry, ja ci w palec.
Spoko. Nie uderzyłaś mnie?
A.
Nie, nie poczułam nic. Jula, wiesz, że nie będę trzymać na finga, jak ty będziesz nagrywać?
Ale to wtedy Marta będzie go trzymać. Mądre, mądre. Pomóc?
Nie. Jula chyba sama sobie poradzi.
A ja może się pytam, okej, matko.
Na którą jest wyrobiona. Znaczy jest ślad.
On ma na przedostatnią. No.
No to tak jak u Szafira. O,
Bo ja mogę wam chętnie pomóc.
Robimy wolty, Martynka, tak? Trzy wolty i zmiana kierunku przez przekątną. Łokcie do siebie. A czemu w tą stronę? Julka, czemu trzymasz aparat w tą stronę? Tak, głowa do góry i prawa łydeczka, nie spuszczaj prawej wodzy. Bardzo ładnie.
nie wyjdzie.
Do stępa. Do stępu. Usiądź. Dobrze. Półsiad i dodaj łydeczkę. Ramionka szeroko, patrz przed siebie, głowa w górę, lewa do bioderka. Nie w pastucha nie wwiózł. To lewa wodza do bioderka i lewa łydeczka. Nie pompoj, stabilnie. Patrz przed siebie. O, fry, fry, stęp.
Wyścigi kusaka.
Super, bardzo ładnie. Siedź i hop. Zmień nogę, do stępa i galop.
Nie w ogóle.
Okej. Półsiad. Ramionka szeroko, patrz przed siebie.
No jego, bo to on galopuje na złom.
To Malina źle siedzi, jak nie galopuje na słońcu.
A.
Patrz przed siebie, ramionka do góry. Tak, mocno na ramionka i puść. Dodaj.
Pa!